Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Amusia dziesięć.
Ej, co jest?
Dokopał się do Bedrocka Antonio zero siedem.
Ej, a czemu ja nie mogę spać do...
Nie, no wstawaj! Typie, właź na górę. A! <laughs> Nie, nie mogę. Dobra, jeszcze raz. Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Amusia dziesięć. Dzisiaj stwarzamy nową Akulandię. Nie Akulandię. Teraz ja będę stwarzała Amelowice. A Antoś Akulandię, tak? Amilandia może być.
A mi kan...
Amilandia, Amilandia, dobra. No jednak Amilandia. Od razu sobie to... Jesteśmy na Creative, będziemy tu budować, oczywiście. Ej, może sobie...
Co ja robię? Ej, spójrz na mnie, spójrz na mnie, spójrz na mnie.
Czekaj.
Szybko.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Ej.
O, tabliczka mi się nie zapisała, ty. Co za dziadostwo. Gdzie to jest? Weź sobie tabliczkę i od razu zapisz.
Dobra widzowie, no to już wróciłem, ale co mam zapisać?
No nazwę twojego miasta.
A, dobra.
Moja to... A...
Dzisiaj widzowie będziemy budować dwa różne kraje.
Amilandia.
Amela będzie budować Amilandię, a ja będę budować Akulandię dwa zero.
Tak, Amilandia. Amilan...
Akulandię dwa zero, właśnie tak.
Ami...
Będziemy dzisiaj się bawić widzowie do końca. I jeszcze wiecie, co jest lepsze, że mamy w końcu wszystkie te rzeczy.
Poczekajcie.
Też.
Dobra.
Dobra.
Dobra, no. To napisz swoją. Od tu będzie już połowa, ok? Tu jak ja napisałam. Tu o.
Dobra, a o te ci kryształy chodziło.
No te kryształy, no.
Dobra, no to y, wtedy y, tabliczkę mam wziąć.
No.
Dobra.
No wiesz, ona jest w tych domowych, no.
Czekaj, ja tam. Czekam.
Okej, także to będzie to. Y, ty mrugnąłeś?
Okej. Okay.
Ty mrugasz! Ty mrugasz! Czekaj. Aha, nie wiem, czy tylko ja to widzę i Antoś, ale mrugamy. Dobra, spoko.
Amilandia, a ja będę miał...
Ale ty napisz z drugiej strony. A nie, w sumie tak dobrze.
Ale gdzie ja mam?
No, napisz a, y, Akulandia.
A my mamy swoje światy wybrać.
No, ja to sobie wybram.
No to ja tutaj sobie wybiorę.
Aha, tak chcesz w tą stronę, tak, że tu było Straż Graniczna. Ale nie tak daleko, bo ja cię nie widzę.
Dobra.
Typie! Ty masz to na początku napisać.
Ale wtedy my będziemy... A, K, U, L, A,
Ale jak ja ciebie o ledwo widzę. Dobra, tam.
L, R.
Dobra. Pierwsze budujemy ogólnie domy, także ten.
Albo nie, ja, ja dam, ja dam nazwę Akulanderia.
A Milandia, Amilandia.
Dobra, no to ja już zacznę budować y, mój dom. No widzowie, myślę, że będzie wam się odcinek podobać, nie?
E, tak.
A co po domie będziemy robić?
E, to co każdy chce.
A, ja też ogólnie.
Ja nie wiem, co ja będę chciała. E, czy jesteśmy naprzeciwko siebie? Myślę, że tak.
Hmm?
Patrz, ja, ja mam tak. Czekaj, ja idę prosto.
Ciągle idę prosto i nie skręcam.
Mm.
O! Czekaj. Czekaj, ja idę ciągle prosto.
Czego ja by zbudowałem widzowie dom?
Ale laguję czasami.
Mm.
No prawie prosto, patrz. O jedną kratkę trochę ten. Dobra. Ej, ja tu w ogóle swojego nie widzę. A tu ono jest. Przecież ja krzywo szłam wtedy. A nie, dobrze, dobra.
Ja cię widzowie, co ja mam zrobić? Mm.
Ej, ja już wiem, jaki zrobię dom w moich ulubionych kolorach.
To ty nie będziesz robiła z drewna?
Nie, bo to dziwnie wygląda troszkę. Terakota to są płytki.
Dobra, no to ja...
Beton.
Hmm. Jaki kolor betonu ja by dałem?
Czekaj. Ej, lepiej, czekaj, który bardziej do siebie pasuje? Poczekaj.
A damy tam.
Który bardziej... Nie ten, ten, czekaj, nie ten, ten kolor. O!
Taki mi to kolor.
Który lepiej? Bo ja mój ten chyba, nie?
No.
Mm, okej.
Dobra, no to
Ale później ja zmienię ten znak dalej troszkę, nie?
widzowie, no to my znak wie, a, a wiecie co ja mogę zrobić? Coś bardzo fajnego. Naprawdę. Że aż nie uwierzycie, jak to się narobiło. Że tabliczka kolorowa.
A ja nie powiem. Jeszcze cicho, nie powiem ci.
Dobra, no to widzowie, my już zaczniemy robić dom. Hmm. Hmm. Czekaj, coś tu sobie zrobimy. Napiszcie w komentarzach.
Na ile to jest kratek? Ja nie wiem. Raz.
A ja też nie wiem. Czekaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A taki duży ma być dom taki? Czy taki po prostu dom?
Może być duży, jak chcesz. Ja zrobiłam dużym.
No.
Raz. Czekaj, ja muszę od nowa policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście.
Taki tam zrobię też. Ej, to jest małe. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, widzowie, teraz coś zrobimy bardzo fajnego.
Ja chciałam na dwanaście. osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście. O, no niech to te reklamy są tragiczne. O, taki dom chyba może być. Patrz, Antoni, taki dom.
Gdzie? No.
Dobra, to ja mam już pierwsze plany. No, także ten, a z boku ja myślę, że ona będzie równy ciągle ten dom, taki, że na dwanaście kratek.
Dobra, widzowie. Mm.
O, jedna trawę sobie niszczę.
Okej, tutaj będziemy dalej.
Pan! Co jest? Spawner pant? Jak on się postawił? Sam z siebie.
Nie wiem.
Ej, o! Co?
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 Co to jest? Czekaj, ja do ciebie przylatuję.
Co to jest za panda?
Gdzie?
Ja mam laga jakiegoś.
Pokaż, co ty masz. Co to jest za brązowa panda, widzowie?
Ej, ona ma zeza! Ona ma zeza!
Ej, to ona... <laughs> Ona...
Ej, to jest jakiś pies, kurde.
Ej, ale ona...
Co mi by... Ty, ty świnio.
Ale nie, no ja jestem ciekawy, czy ona... Ej, ale ona jest jakaś stara chyba, czy co to jest za panda? Nie wiem, dziwne.
Nie bij mojej kochanej pandusi.
A czemu ci się respawn włączył? Ej, ona jest chora, ta panda.
Nie wiem. Skąd wiesz?
Gile jej lecą i płacze.
O, to zabijemy wtedy. Ona płacze. Jeszcze mnie zarazisz, głupia.
Widzicie, jaka Amela jest zła. Dobra, ale my po to nie tutaj przyszliśmy.
Dobra, wypieprzaj.
Dobra. Yy, dobra, budujemy dalej, więc okej. Ja ogólnie bardzo dużo robię dom.
Raz.
Ale jak ci się tam respawn zrobił?
Nie wiem. Ja mam to wiedzieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Dobra, widzowie, teraz tutaj sobie to powiększymy.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście,
A ogólnie to czekaj, zrobimy. Ja zrobię taki inny dom, jak chcieliście wiedzieć, widzowie.
czternaście, okej.
Taki, no wiecie, taki troszeczkę inniejszy. Dobra, idź owca, idź.
Inniejszy, no to piękna nazwa.
Inniejszy, inniejszy, inniejszy.
Inniejszy.
Owca mi...
Inniejszy.
A jaki? Ty robisz taki ten fioletowy?
Eee, czekaj, noc się zrobiła.
Ja robię biały kolor.
Weź, weź zrób ranko.
No dobra.
Ja robię duży dom. Nie mały. Raz.
A jak to się zmienia? A tam ty zrób.
Nie mogę, bo ja nie mam tych prawych.
Nie.
Daj. No wejdź tam. Tu. Tu.
A.
Czas. Dzień. I tu strzałeczka. No.
Dobra, widzowie, już będzie okej. Wow, sobie się cień jakoś magicznie.
Tak, na pewno, magicznie. Przecież już wiedziałeś o tym.
Hmm.
Tak.
Dobra, widzowie, tutaj dalej sobie to klepujemy ten biały beton.
Biały? A jaki ty robisz dom?
Biały.
W jakim stylu?
Nowoczesny.
Wow. A ja robię taki po prostu o dom.
A ja mam pomysł, widzowie, już w ogóle na okna. Okna.
Jakbyście pytali, czemu mam taki dom, to jest mój ulubiony kolor, także no.
Czekajcie, tutaj zrobimy sobie
Ej, nie, mi się nie podoba ten dom.
A, T, U, A, K, L, A, N, I.
Nie, ja zmieniam ten dom. Ja chcę mieć inny dom nagle. Kurde, niepotrzebnie ja to robiłam.
Akulanderia. Witamy w mieście Akulanderia. Dobra.
Wiesz, ja zniszczę, niszczę teraz mój dom, bo mi się jednak nie spodobał.
jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No dobra, tam nieważne ile tutaj jest kratek, tam postawimy byle gdzie drzwi. Dobra, weźmiemy jakieś takie ładne drzwi, czekajcie.
D, Z, W, nie. Drzwi, drzwi, D, Ż,
Ź. Czekaj, nie, drzwi, no faktycznie.
drzwi, drzwi, drzwi.
Ale mi nogi bolą.
Dobra. No to jakie drzwi sobie wybierzemy, widzowie?
Ała.
Hmm.
No nie wiem, jaki ty robisz dom. Tam.
A tam niech będą te.
Ja niszczę swój dom.
Dobra, widzowie, no to gdzieś tutaj chyba zażartować, niech patrzcie się.
Sorry. Widzimy się, jak będę budować. Okej, widzowie.
A, drzwi tam zniszczę, dobra.
Ja potrzebuję cegły.
Tyk, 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 tyk.
Tu o. Cegły. To jest fajne jeszcze.
Okej, okej. Tutaj niszczymy, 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 niszczymy.
Yy, A wykończamy dom.
Dobra, może...
Chyba nie zdążymy na jednym odcinku, co? Chyba dogramy może jeszcze jeden.
No nie. Tak. Ale dobra, widzowie, widzimy się. Może uda mi się to zrobić jak na jednym odcinku. Ale wątpię, no bo ja mam pięć minut jeszcze zostało mi.
Nie, wątpię.
A ci ile?
Yy, mi też.
Dwa, jeden stopa.
Też wiem. Ja też.
A ty będziesz się...
Postanowiliśmy, że nie będziemy robić tego na jednym odcinku. Także no. Yy, więc będę... Dobra, nie skomentuję tego konia, on ugrzązł. Z tą tabliczką on ugrzązł. O, przeszedł. Dobra, ja muszę zepsuć to. Zapamiętaj moją nazwę. AmiLandia.
A, a moja... A, Anderlandia. Anderlandia? A taki w ogóle kraj jest? Kraj.
Nie.
Anderlandia.
Nie ma.
Powinien taki być, Anderlandia.
Aha. Nie, nie ma. Ogólnie. Ej, a ja mam zrobić tu cegłę może? Nie wiem. Tu z tyłu ja bym zrobiła taką cegłę jakby. Tu o.
Dobra, widzowie, już skończyłem robić podłogę.
Co? <laughs> Ty już wszystko kończysz?
Dobra, teraz musimy drzwi położyć, o takie tam. Nie, i wiecie co, ja chciałem tutaj zrobić taką małą altankę.
Nie no. Ej, ja lepiej to do tego cegły pasują, do tego bardziej mi jednak.
Mm. Dobra, widzowie, zrobimy sobie taką fajną altankę małą. Mm, tylko jaki kolor drewna wziąć kolor? Dobra, taki chyba może być, nie widzowie? O ja cię znów zniszczyłem to. O, o. Okej, dobra. Tutaj zrobimy sobie taką małą altankę. Dobra.
Już ogród robisz?
No. Nie, ja tylko tutaj tak to robię. Dobra. Albo widzowie, tutaj po prostu zrobimy o takie coś, tylko ja potrzebuję takiego czegoś. Tylko jest jakieś inne kolory, ale dlatego. A jak to się nazywa?
Mm.
Murzy. Mur.
Mur.
Mur. My, ury. A, dużo tego jest mur.
Albo...
O, niebieski nawet jest takie fajne.
E, a ej, to ja mogę taki mur zrobić.
Wziąć.
No ja mogę na survivalu taki mur zrobić.
No możesz, a co?
Dobra, nie wiem, tutaj ogólnie tam nic takiego ładnego nie ma z tego muru.
Ojej no.
A ten to nawet jest taki chyba spoko. Nie wiem, zobaczcie, jak to będzie wyglądać.
U mnie jest taka cisza, jak buduję ze skupieniem, także dlatego jest cisza.
Widzowie. Dobra.
Tak, no.
O, przy rogach będzie tak ładnie.
Jestem bardzo skupiona na budowaniu.
A tutaj muszę zrobić taki... O nie, to będzie wtedy tak wyglądać. Dobra, widzowie, powiększę o jedno tutaj. Ale wtedy to będzie tak brzydko wyglądać, nie patrz. A nie, dobra, nie wiem, co ja gadam w ogóle. O, teraz będzie już okej, patrzcie teraz. Widzowie. Zobaczcie, teraz już będzie o wiele fajniej. Zobaczycie zaraz nawet sami. Cyk, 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 cyk. Dobra, będziemy widzowie w ogóle już za minutkę kończyć odcineczek.
No ja też nie.
Dobra, tutaj tylko to sobie postawię. Cyk, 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 o.
A może my to będziemy robić bez nagrywania, co? Bo my nie zdążymy nigdy tego wtedy zrobić.
Mm, no, dobra, tak jest, no. Tutaj środek by powinien być, ale ja nie wiem, jak ten środek zrobić. Tak to troszeczkę nie za ładnie wygląda, nie?
No.
Tak to, nie wiem, czy to nie pasuje chyba, nie?
Patrz na moje <laughs> wejście w środku.
Ej, no to fajnie wygląda ogólnie.
W środku.
Jak w ogóle się robi takie dachy?
Czekaj. O, tak będzie już lepiej wyglądało.
Ej.
Co? Bo ja zobaczę, jak to od przodu ładnie wygląda. Od przodu tak to wygląda.
A.
A tu ja mam zmienić przecież. Tu będzie tak. O.
Tak, dobra, a wiesz.
O, teraz patrz.
A to będzie pasować w ogóle do tego chyba nie za bardzo.
No nie.
A tam zostawię to. A ja widz, wasz widzowie będziemy, będę już żegnać, jednak nie będę tam robić drugiej części, nie.
Nie?
Nie, chyba.
A, no tak. My to zbudujemy po prostu poza odcinkiem, także do zobaczenia, bo mi już się czas skończył, także pa pa.
No. Ja was żegnam, pa pa.